Witajcie w drugim odcinku z World Conqueror cztery. Kontynuujemy naszą serię z Stanów Zjednoczonych. Jak widzicie, oblężenie San Francisco jest, więc tutaj musimy niszczyć jednostki. Hmm. Mam nadzieję, że nam nie zniszczą. Tym lotniskowcem się wycofam. Zamordujemy admirała Nagumo. Tutaj miałem właśnie w planach zrobić akcję na tutaj te dwie łodzie. Może jakiś port się przejmie, więc spróbuję. Chociaż jeszcze jeden niszczyciel stworzę i już będę szykował się na akcję. Ten generał niech tu sobie stoi. W odcinku mówiłem, że to jest Pearl Harbor, sorry. Midway, nie zauważyłem. Więc będzie... Ten chyba stateczek mi nie przejmie. Ale postaram się go zbombardować. Nie, no dobra, będę tymi jednostkami stacjonował za Midway. Będę go bronił. Tutaj wysłałem konwój w pomoc, żeby obronić tutaj Hongkong, Hanoi. Więc mam nadzieję, że się uda. Dwa niszczyciele, jeden krążownik. MacArthur tutaj spoczywa, no i na razie spokojnie, bez żadnych bitew. Mhm, możemy pominąć chyba turę. Nie, jeszcze tutaj. Atakują nas łodzie podwodne. Generał Donica. Okej. Ja bym tutaj jeszcze stworzył jakiś krążownik. Kurczę, nie mogę. Ale niszczyciel możemy też. No i ten generał na razie niech tu stacjonuje. Lotniskowiec mi chcą zniszczyć. Okej. Już mogę. No i bym powoli chciał zrobić inwazję na Japonię, by niszczyć im marynarkę. Ale zobaczymy, czy się uda, bo o wiele lepszą ma marynarkę Japonia. O, już Jugosławia się poddała. Jeszcze jakieś państwo. Chyba w tej rundzie. Okej. Hmm. Dosyć mocno atakują nam San Francisco. Jednostki strzelające tutaj. Gdzie armia? Coś czuję, że tego <laughs> niestety nie przetrwamy. Dobra, jednak te jednostki muszę przetransportować. Miałem bronić, bo niestety jest w strasznych tarapatach San Francisco. Tu jeszcze stworzę Jakiegoś super. Dobra, jednostki na Hongkong. Okej. Okay, no już ma. Tutaj mogę gospodarki, więc muszę jakieś słabsze krążowniki budować na ten port. I tutaj jak? O kurczę, chyba stracę ten ogromny cios. Mam bardzo... O nie, nie tutaj. Ta łódź podwodna. Jak na razie obronione. Ja bym powoli robił... Nie na La Corunę. Na Casango Hiszpanię. Ogólnie dochód. Jeśli się uda. No teraz jeszcze... Czym się nie ruszyłem, ale dobra, już wiem. Mogę pominąć turę. No już poddaje się Dania, więc robi się nieciekawie. Większość państw aliantów już się powoli poddaje. Mam nadzieję, że już nie, że my się nie poddamy tak szybko i że wygramy tą rundę. Ale... Hmm. Okej. Już jesteśmy. Nasz lotniskowiec ledwo żyje, ale specjalnie zauważcie, że zaprowadziłem go w pułapkę. Tutaj i dwa działa do niego strzelają. Jeszcze ten niszczyciel. Udało się. Nasz lotniskowiec przeżył, więc no mamy jak, jakieś tam szczęście, ale nie będzie on tak wydajny, gdyż tam jest bardzo mocno uszkodzony. A tymi jednostkami bym robił inwazję na Casablankę i Dakar. A tutaj jak jest? Hmm. Jednostkami muszę pomóc. Bo tutaj niestety przegram za chwilę bitwę o San Francisco. Jeszcze tutaj admirał Nimitz będzie bronił. I generał Nagumo powinien już niedługo umrzeć. Ale chociaż fajnie, że mi pomagają yy, Kanadyjczycy. To jest spoko. O, i jak widzicie, inwazja się powoli udaje. Przejmujemy port w Japonii. I bombardujemy to działo. To działo bardzo ważne było do zbombardowania.
O! Jeszcze bym zabił, jeszcze nie będę go zabijał. Generała Pchubina. Więc to było git, to był potężny cios dla y, całej, całego państwa Tajlandii. I chyba już tracą stolicę, więc Tajlandia chyba będzie pokonana, mam nadzieję. Hmm. I Hongkong jest broniony, więc to też jest git. Te jednostki zostały po to wezwane tam. Hmm. Mamy tysiąc hajsu, więc ja bym tutaj zainwestował w coś potężnego jak krążownik kolejny. A tutaj wszystkie jednostki będę niestety... Spróbuję od pleców zaatakować yy, San Francisco. Chociaż nadarzyła się okazja na zabicie generała Yamamoto, bo jest samotny. No i generała Yamaguchiego, bo to był też potężny cios. Taipei obstrzelać. Kurczę, nie wiem, jaki ruch zrobić. Tymi jednostkami pójdę na generała Yamamoto. A tymi niestety będę bronił Midway. I pójdę pomóc y, kolegom przy San Francisco. Tutaj jakichś generałów naziemnych będę transportował. No i to chyba kolejna runda minęła. Już. To wygląda bardzo nieciekawie. Niedługo się może jeszcze poddać Norwegia, ale nie wiem, bo ona też się jakoś na początku podda. Okej, umarł generał Nagumo, więc to jest jeden z dobrych przypadków chociaż. O Jezu, atakuje nas Inoue. Hmm. Niech go lotniskowiec bombarduje, wycofam się trochę. Jakiegoś submaryna klasycznego bym zrobił. O! Jakbym jeszcze ten port na dole przejął, to by było bardzo, bardzo git. Chociaż tutaj by mnie tamci postrzelali. Dobra. Zaryzykujmy i jeszcze postarajmy się podbić tutaj ten port. Więc wyślij swoją armię. Hmm. Niech ten generał jeszcze, jaki to jest generał? Aker. Niech on jeszcze tam wspomoże ich. I generał Yamashita umiera, więc bardzo. A no już odbijam Hanoi powoli. O, Hongkong, most, port przy Hongkongu jest przejęty. Więc bym go odbił przy okazji jakiejś będzie, ale bardziej to, żeby Japonia go nie miała. I Manila. Manila będzie chyba na luzie odbita, bo to nie są jakieś duże jednostki, które nacierają na nią.
Hmm. Okej, ten port sobie zostaje pusty, chociaż zrobię krążownik, bo już niedługo będę się szykował tutaj na tych dwóch generałów. Jakbym ich zniszczył, to by było naprawdę dobrze. Jak na razie to niech oni tutaj sobie idą. Lotniskowiec. Cyk, taki bomber. Okej, generał Yamaguchi może zostać pokonany. A pójdźmy, może bym tutaj oblężył tak Japonię. To może się uda ją jakoś zdominować, pokonać. A jak na razie tutaj. No to wszystkie pójdą tam do Dakar i do Casablanki. Najbardziej zostałem jest oblężone San Francisco. No to mi mocno może je zniszczyć. Już chyba nawet większość życia San Francisco jest niestety stracone. Generał MacArthur może też nam pomóc. I zobaczmy, czy jeszcze w tej rundzie się odda z aliantów. Chyba już nikt. Polska chyba powinna. Nie, jeszcze jedno miasto ma. I to tak ledwo. Dobra. Po rundce. Chyba to będzie jedna z ostatnich rund w tym odcinku. Postaramy się San Francisco. O Jezu, ile jednostek tutaj tracimy niestety. Ale chyba Inoue już pokonamy za chwilę. Te jednostki bym chciał bezpiecznie transportować, żeby ich nie uszkodziło nic. A jak na razie generał Yamaguchi tutaj chyba na śmierć się szykuje. I można by go pokonać i ruszyć na Yokohamie i Tokio. Okej. A tutaj jak wygląda sytuacja? O, chyba samobójstwo tego generała, no bo z łódkami nie będzie miał szans, więc w tej rundzie go powinniśmy porobić. Chociaż... Nie, zostało mu, no, niecała połowa H P. Tutaj już bym tymi jednostkami ruszył tam na pomoc i powoli pokonać admirała Yamamoto. Tutaj już podwodna zniszczona. Generał MacArthur na wodę. A jak tutaj północ? Oj, no niestety wycofujemy się, bo tutaj bardzo sporo statków przyszło. Niestety tu się wycofam. I ten generał niech wraca. Jednak to był zły ruch. A tutaj Idzie tutaj chyba yy, niszczyciel hiszpański. Okej, tak zrobimy. I ostatnia rundka i będziemy kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że uda nam się niestety yy, oblężenie yy, San Francisco obronić. No i teraz Polska się poddaje. Więc kolejny, kolejne z państw aliant, aliantów się poddaje. Mhm. Ostatnią rundę czas zacząć. Mamy już trzecią technologię. No i tutaj dwa lotniskowce atakują. Niestety będzie ciężko obronić ten port. Bardzo ciężko. To jest chyba tak krążownik. Dobrze myślałem. Tutaj bym stworzył łódź podwodną. Hmm. No i bym ruszył tymi jednostkami na admirała Yamamoto. To by był dobry ruch, według mnie. O, za chwilę odbiją Hongkong, więc powiedzmy Bangkok przejmą, więc na razie idzie wszystko bardzo dobrze. Ale mogą mi zniszczyć krążownik niestety. I generał Ushiyama umiera. Teraz to było samobójstwo, mógł pozostać na Taipei. Okej. Generał Yamaguchi również umiera. Przynajmniej mam taką nadzieję. Tak. Dobrą miałem nadzieję. O, yy, w obronie San Francisco, a to jest jaki generał? Ozawa, okej. Hmm. Dobra, zginaj. No i te osoby się przetransportowały. Udanie. Bez chyba szwanku, tak. Okej, no to to była ostatnia rundka jak na razie. Tutaj udało się nam zdobyć port, ale nie wiem, czy uda nam się go utrzymać. San Francisco jest oblężone, a tutaj chyba uda nam się, no chyba na luzie uda nam się tego y, niszczyciela hiszpańskiego porobić. I okej. Możemy przebić, możemy. Niestety trzecia Rzesza już całą Francję prawie zajęła, tylko Lyon się broni, więc jest nieciekawie. Ale zobaczmy, jeszcze ktoś się z aliantów podda. Czyżby jeszcze ktoś? Już nikt.
Okej, więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że y, uda nam się y, porobić wszystkie państwa, no i wygrać całą grę. Podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i piszcie w komentarzach, co chcielibyście, żebym zrobił, jakie kampanie wojskowe. No i trzymajcie się, cześć.